Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale URBEXproject. Słuchajcie, pozostajemy w klimacie opuszczonych domków, bo powiem wam szczerze, że udało mi się przypadkowo znaleźć jeden bardzo fajny, ciekawy domek. Weszłem tylko na chwilkę, żeby zobaczyć, czy nikogo w środku nie ma. No i domek jest naprawdę zniszczony. Zniszczony, ale mimo to w środku coś się znajduje. Także słuchajcie, króciutkie intro i widzimy się w środku. A więc okej, zobaczcie. Wejście, ganek. Jak możecie zobaczyć, drzwi są otwarte. Mamy tu jakieś pozostałości, ale również tutaj drzwi mamy otwarte. I no kurczę, jak można nie skorzystać i nie zobaczyć, co tu się znajduje, jak to miejsce wygląda. No i muszę wam powiedzieć, że już na samym wejściu mamy, moi drodzy, duże pomieszczenie, które prawdopodobnie jest kuchnią. I mamy również kalendarz z 2018 roku, moi drodzy. Na szczęście zachowała się jakaś lampa. No i oczywiście artefakty. Zobaczcie, jest nawet suszarka, na której zostały jakieś szklanki. Uuu. Nakaz zapłaty w postępowaniu upominawczym. Polskie Koleje Państwowe, przewozy regionalne. Ktoś tutaj nie zapłacił, moi drodzy, biletu za przejazd i został upomniany. No i dobra, mamy tutaj czajniczek. Mamy jakieś pierdółki. Zobaczcie, maszynki do golenia. Ogólnie z tego co widzę, to panuje tutaj bardzo duży bałagan. Niemniej jednak coś się tutaj zachowało, że tak powiem. Zobaczcie, również tam mamy pomieszczenia, także no, będzie co wam pokazać. Ale dobra, może po kolei. No i oczywiście nie muszę wam mówić, że cały dom jest pomalowany specjalnym wałkiem. W specjalne <laughs> wzorki, że tak powiem. No i przechodzimy, można powiedzieć, już od naszej lewej strony do saloniku. Salonik, w którym stoi, zobaczcie, Bardzo, bardzo duża meblościanka. Jak możecie zobaczyć, nie została ona do końca jeszcze ograbiona z wszelkich rzeczy. Tak więc jest się tutaj czemu przyjrzeć. No ale generalnie, jak sami widzicie, mamy tutaj sporo pierdółek powywalanych z zewnątrz, z wewnątrz, z szafek ciuchów. No i nie wygląda to zbyt przyjemnie, że tak powiem. Chociaż, zobaczcie sami, bardzo fajny, ciepły klimacik, jak słońce wpada do środka. O kurczę, zobaczcie. <laughs> Co to było? Jakaś mała lodóweczka, zamrażarka? Być może, być może. Oczywiście linka. A więc prawdopodobnie w tym miejscu stał również piec i się tutaj coś suszyło. No i dobra. Patrząc dalej, mamy rozkładaną kanapę. Bardzo popularną w czasach PRL-u, moi drodzy. Zobaczcie, mamy również przyprawy. Majeranek na przykład. Kurczę. Mamy tu jakąś datę? 2020 termin przydatności. A więc, no kurczę, z 5-6 lat dom jest opuszczony, że tak powiem. Mamy naprawdę sporo opakowań po lekarstwach, również tutaj pod moimi nogami. Mamy jakieś porozwalane ubranka oraz zapakowane tutaj w szafie na wieszakach. No ale niestety w tym pokoju byłoby to już raczej wszystko. Tak więc chyba przejdziemy do kolejnego pomieszczenia. Ale powiem wam szczerze, że robię się głodny. Robię się głodny jak nie wiem. I znowu wlazłem w pajęczynę, kurczę. Jak ja nienawidzę tych pajęczyn na twarzy, nie? Masakra. No, powiem wam, że ciekawe meble. Zobaczcie sami. Tu na przykład możecie zobaczyć bardzo dużą trzydrzwiową szafę. Jest ona naprawdę niesamowicie ogromna, moi drodzy. I <laughs> jak bardzo blisko okna tutaj rosną krzaki, wy tego nie widzicie. No dobra, tutaj przed moimi nogami możecie zobaczyć fotel i mnóstwo słoików na nim. Ale no szafa jest naprawdę, powiem wam, gigantyczna. Wewnątrz znajdują się jeszcze jakieś ubrania starszego pana. No proszę, no proszę. Słuchajcie, mamy również bardzo ciekawy obraz. Serce Maryi. Mamy walizę, ale już stąd widzę, że jest pusta. I opakowanie po Ballantinesie. Ballantine. Ballantines. Dobrze to wymawiam? Dobrze chyba wymawiam.
Dobra, spójrzcie na tą bardzo ciekawą szafę. Jest ona naprawdę niezwykła. Prawdziwe drewno. I oczywiście nie zostało to skażone jakąś tam farbą olejną, moi drodzy. Tak więc fajnie to wygląda. Nawet w środku mamy lusterko. Naprawdę przepiękny mebel. Przepiękny. Gdyby to tylko odrestaurować, to naprawdę jeszcze byłby z niego pożytek. Tam mamy dziurę w drzwiach, ale przejdziemy sobie oczywiście z drugiej strony. Oczywiście pokój również pomalowany specjalnym wałkiem we wzorki. No ale dobra, sami widzicie, jest tutaj naprawdę ogromny bajzel. Poruszam się oczywiście powoli, aby przypadkiem nic się nie zarwało pode mną. Dobra, tu jest ten pokój, który znajdował się po drugiej stronie tych drzwi. I mamy tutaj kolejną szafkę. No niestety. O kurczę, to jest toaletka, moi drodzy, ale jest niestety przewrócona. I powiem wam szczerze, że nadawałaby się jeszcze do renowacji, naprawdę. A tu mamy chyba główne wejście. Kurczę, szkoda, że to jest tak wszystko porozwalane, naprawdę. No fotel raczej już się nie da uratować. Kurczę, szkoda. No jest tu naprawdę niesamowity, że tak powiem, rozpierdziel. Zobaczcie, okno się samo zamyka, tak mocno wieje tutaj. A ja przechodzę już do kolejnego pomieszczenia. I oczywiście przechodzę przez kolejne pajęczyny. I co my tu mamy? Tu prawdopodobnie już są pomieszczenia gospodarcze, że tak powiem. Kurczę, zobaczcie, jaka beczka. Nie wspomnę o dużej ilości puszek oraz butelek po alkoholu. Kurczę. Zobaczcie, taki piękny mebel stoi i po prostu niszczeje. Kurczę, no trudno się mówi. Nic nie poradzimy na to. Dobra, kolejne pomieszczenie, w którym został już tylko rower. A więc nie ma sensu głębiej się tutaj zagłębiać. <laughs> Ale powiedziałem, głębiej zagłębiać, co za gość. A tu co mamy?
A tu mamy pomieszczenia gospodarcze. A więc zobaczcie. Bardzo, ale to bardzo szybka eksploracja. Taka, można powiedzieć, na dokładkę. No i mamy schody do góry. Ale czy ja... O kurczę. Brakuje paru szczebelek. Nie chcę ryzykować. Nie chcę ryzykować, że nie zejdę, kurczę. Mogłoby się to złamać pode mną. Do lekkich osób nie należę. No dobra. Kurczę, to naprawdę już jest koniec tego domku? Aż mi się wierzyć nie chce. No tak, w domu nie było wejścia na strych. Ciekawe. Tutaj również nie ma nigdzie wejścia. Słuchajcie, tak się staram zobaczyć, kto mógł tutaj mieszkać. I z tego co widzę, to mieszkał tutaj pan Władysław. A więc pan Władysław wzywany był do uiszczenia opłaty za przejazd koleją PKP, moi drodzy. Tak więc na pewno jechał na gapę i miało to miejsce w 2004 roku. Kurczę, zobaczcie, jak starej daty dokumentacja jeszcze się tutaj znajduje. 2004 rok. Ja nie mogę, kurczę. <laughs> Tak to niestety, moi drodzy, wygląda. Zniszczony dom. Nie wiadomo, co się tutaj wydarzyło. Dlaczego został opuszczony. Jak widzicie z tyłu meblościanka, którą wam pokazywałem. Ale kiedy wpada tutaj słońce, to klimat jest, powiem wam szczerze, nie najgorszy. Oczywiście wymagałoby tutaj wiele pracy, aby doprowadzić to miejsce do używalności. Chociaż tam, jak sami możecie zobaczyć, stropy się już zarywają. Kurczę, no. Kiepsko, kiepsko. No nic. Myślę, że nie będziemy tutaj specjalnie przedłużać tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo, że ten film był krótki, to i tak wam się podobał. Ja już powolutku będę wychodził. No, tam jest oczywiście, moi drodzy, ziemianka. Ziemianka i wychodek. Jak myślicie, czy w ziemiance się coś znajduje? Oczywiście możemy to zobaczyć. Chociaż nie wiem, nie wiem. <laughs> Może są tam jakieś nietoperze, szczury.
Kurczę, wchodzić tu czy nie? Ale wydaje mi się, że będzie tam pusto, moi drodzy. Dokładnie, nic tam nie ma, już teraz widzę. Już teraz widzę, że nic tam nie ma. Zobaczcie, wychodek. Także co, to by było tyle w tym odcinku. Odcinek króciutki, ale myślę, że wart pokazania. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika oraz komentarz pod tym odcinkiem. Pozdrawiam wszystkich moich patronów, zwłaszcza Damiana, co często powtarzam. No i cóż, za chwilkę mamy piękne polskie lato. Zapewne wielu z Was będzie podróżowało i nie miało po prostu czasu na oglądanie moich odcinków. Ale jeżeli tylko znajdziecie choćby 15 minut, to mam do Was prośbę, abyście obejrzeli sobie któryś z moich odcinków. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień o tej samej porze, czyli o 19:30 w piątek. Także co? Jeszcze raz powtarzam, łapka w górę, subskrypcja, komentarz i do zobaczenia za tydzień. Cześć!